Siemano.
Siemanderko. Ważymy. Najpierw tylko oskubię tego. O, ale to jest tutaj nie, bo to kosiarka. No dobra, to oczyścimy to.
Kamienie.
W wiadro od razu to to zebrać. Nie mamy, bo na budowie zostały.
Pójdzie to bez przecinaka.
Takim prętem.
Kamyki z mułem. Skamieniało wszystko w środku.
Ła, aż iskry.
Iskry lecą aż, no. A to taki muł tutaj na ziemi to będzie dobry. Trochę o, o.
Znaczy minerały to do sadu to się przydadzą.
No. Żyzne, żyzne gleby.
Ła.
Rzeczne. Mady. Ładnie odchodzi. Dobra, waga włączona.
O kurwa. No ładnie.
Hahaha. trzynaście i pół kilo.
Ładnie. To jeszcze do oczyszczenia trochę.
No jeszcze trochę. Dawaj, dawaj te płytki mostowe. <laughs>
O kurczę.
Ła, prawie piętnaście kilo.
piętnaście, ta płytka więcej waży.
Prawie piętnaście kilo.
No to dobrze, to ta też będzie piętnaście, nie?
No chyba tak. Tak by wypadało.
Tak by wypadało, żeby też piętnaście.
<laughs>
O kurczę.
No.
Tak. Idealna waga.
A, trzydzieści kilo same te dwie płytki.
Dobra.
trzydzieści złotych, wyobraźcie sobie, nie?
To jest od jakiegoś... Od jakiejś maszyny. Może z wojennej.
Tak, na pewno.
Może od łapka.
Ja myślę, że to jest ze Szlezwika Holsteina.
Od jakiegoś
Dopłynęło do nas.
bojowego wozu.
No dawaj, z dwa kilo będzie, nie?
Panzerwagen.
Panzerwagen, właśnie, nie? No dwa kilo jest, dwa dwieście.
No. Na pewno od jakiegoś, od jakiegoś sprzętu. To jest tak rozwalone.
Panzerkampfwagen.
O, właśnie.
O, tak, tak to się nazywało.
A to jest od pieca.
No właśnie, bo już... No...
Ruszt.
No trzy razy już to wyłowiłem.
Czy ruszty tam jakieś.
Zawsze zapominam.
To jest porządny złom od porządnej maszyny.
Złom. Dwa osiemset, dwa dziewięćset prawie, no dobrze.
No jest.
A te słupki, panie? No, słupki.
O kurczę, to jest...
Skąd te słupki w środku pola się znalazły gdzieś?
To są lite pręty.
W, w rzece takiej, no, odludnej. Nie, nie przy moście, tylko na takim odludziu.
To nie jest. Nie.
Lite.
I to nie ma, nie ma dziury w środku, to nie ruła.
Nie, nie, to nie ruch, to jest pręt.
To nie ruła. No dziesięć kilo obstawiałem, ale chyba więcej będzie.
To jest pręt.
E, siedem. No dobre i siedem. Jeszcze dwie takie były sztuki, mniejsze. O. Kuźnia u Sylwestra. A to ze trzy. A?
No jest, no ładnie.
Trzy i pół. Jeszcze była taka krótsza jedna.
Jeszcze, jeszcze jedno.
Jeszcze była jedna, no.
A to jest y, pióro od resora.
A, no tak jak ktoś pisał, nie?
To ma banki z pióro od resora.
A ile takie pióro dresora waży?
O, jest, przyjaciel przyszedł.
O, myszek, siema. Zaraz go nakarmimy.
No dobra. Ale nie, nie obcinane. Czyli no to odciężę, ale zaraz.
No.
Jeżeli pióro od resora, to musi mieć
Numery?
dziurkę tu. Jest.
Jest dziurka.
Jest dziurka.
A widzisz.
Na szpicko. Na śrubę.
Szpickop.
Czyli jest. To.
O, trzy kilo.
Trzy, jeden, sześć,
Tak, jeszcze tutaj jedną rzecz chciałem złowi- zważyć, nie złowić. Już ją złowiłem wcześniej.
I ten pręt. Cześć.
Lecimy zbierać orzechy. Pokażemy tutaj jeszcze. O.
Orzeszki takie są.
I orzeszki jeszcze są takie.
O, takie są. Małe.
No.
O, tu myszka już wygryzła.
No. Przylazł chłop i przerwał nagranie, no. To trzy kilo jeszcze ważyło. Nie udało się tego nagrać, bo muszę prze przeszkadzać oczywiście. No nic, tyle tych, tych złomów jest już. Z trzech wypadów jest porządna ilość. Dobra, my lecimy rwać orzechy, które pokazałem wcześniej. Hejka.